Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj wybieram się do Giżycka. A to dlaczego? Dlatego, że kolega, mój szanowny Grzesiu, podesłał mi z Pefronu info o warsztatach żeglarskich e, i zrobienie patentu sternika motorowodnego, więc ruszam dzisiaj w trasę. Korzystajcie z życia na całe dwa tygodnie. Zobaczymy, jak będzie, zobaczymy, jacy będą ludzie. Natomiast cieszę się, że coś takiego się trafiło. Liczę na e, kurs i liczę na dobrą zabawę, a przede wszystkim na otoczenie się fantastycznymi ludźmi, którzy chcą czegoś od życia jeszcze, mimo tego, że nie są do końca sprawni. E, Są to moje ostatnie, powiedzmy, podrygi i wakacje, dlatego że mam wyznaczony termin operacji na koniec września. Także dopóki chodzę, to korzystam z tego. E, Jestem jak po wsi noga. E, Będę dawać relacje z Giżycka i z łódki. Pozdrawiam.